Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Brankers, a to kolejny odcinek na tym kanale. Dzisiaj czas na ostatni odcinek z kariery najgorszego skoczka w Fine Ski Jumping pierwszego sezonu. Dlaczego ostatni? Powiedziałem w tym ostatnim odcinku, że jeszcze będą Mistrzostwa Polski, ale przed tymi Mistrzostwami Polski, żeby film był troszeczkę dłuższy, to zmienimy sobie ubrania. Ubranka sobie zmienimy naszego zawodnika. Jak widzicie, oznaczyłem troszeczkę tych zawodników. Edytujmy sobie naszego. Yy, tutaj sobie może pójdziemy w kombinezon. Yy, nie, kombinezon czarny, fajny, tutaj tak gogle nie. Yy, tak chciałbym pójść na, na takie sobie nowe narty. I mi się zdaje, że chciałbym sobie wpójść, o na przykład B T V, takie fajne są. Yy, one mi się podobają. Yy, może jakieś tam buciki, może jakieś nowe. Yy, mi się zdaje, że no, no nie muszę, no bo to może tak to zmienię. O. To czerwone takie, biało-czerwone, czemu by nie? O, proszę bardzo, kask. Też może, może będzie biały, biały taki fajny, bielusieńki, cały. O, taki biały. Yy, kombinezon nie, to oczywiście wszystko tak ładnie, dwadzieścia dwa lata. Yy, skill tutaj nam w ogóle nie jest potrzebny, tutaj styl zaklecimy, mi, mi on się podoba, no to możemy przejść do Mistrzostw Polski. Startują tutaj kilku zawodników, są zawodnicy tak niby Pucharu Kontynentalnego i z Fiskapu, ale też którzy startują w Pucharze Świata, gdzieś tutaj muszą być zaznaczeni, Andrzej Stękała, Tymoteusz Cięciały i Kacper Juroszek. Przechodzimy mm, i czas, oczywiście nie, tutaj nie pojedynczą sesję, tylko zawody sobie takie normalne zrobimy. Zrobimy sobie na skoczni Zakopane. Yy, dobra, tutaj nie mogę nic sobie ustawić, no to jedziemy. Czas na konkurs indywidualny Zakopane. Mistrzostwa Polski. Na sam koniec sobie podsumuję i na sam koniec pokażę Wam taki, taką grafikę, które miejsce osiągnąłem na jakim turnieju. No to jedziemy. Fajnie byłoby zdobyć taki jeszcze na sam koniec taki fajny puchar. Wieje w podnarty. Ośmiu skoczków jest, tak, są wszyscy Polacy. No niestety tylko jest jeden. No szkoda, ale teraz czas na mnie. Liderem jest na razie Jan Habda, sto dwadzieścia jeden metrów. No to jedziemy. Brankers. Zmieniłem sobie tak, że nie, że nie, nie jest tak mocno napisane. Mam nadzieję, że tutaj nie zawalę tego skoku. Wygląda to ładnie i powinniśmy być pewnymi liderami. sto czterdzieści siedem i pół metra Brankersa. Jest oczywiście prowadzenie.
Więc bardzo dużą przewagą nad Habdasem, ale to była taka, można powiedzieć, drużyna B i C. I liderem ja jestem. O Jezus, jaką długo, długo, dużą przewagą prowadzę nad Tymoteuszem Cienciałą. Czas na drugą serię. No, Mistrzostwo Polski byłoby bardzo fajne. Nie będę tu pokazywał wszystkich skoków, no bo pewnie nikogo to interesuje. sto czterdzieści cztery metry Tymoteusza Cienciała, ale ja muszę skoczyć ile? Nie wiem ile. Zobaczmy. To będzie chyba gorszy skok, ale to też będzie bardzo daleki. Jesteśmy mistrzami Polski, tak mi się zdaje. Tak jest. Bardzo fajny odcineczek, bardzo króciutki. Zwyciężamy, jesteśmy mistrzami Polski w właśnie sezonie pierwszym. Popatrzmy sobie na celebrację. Proszę bardzo, numer pięćdziesiąt jeden, ale tylko dlatego, że go nie zmieniałem. Pewnie dlatego, że mi pokazało. Oczywiście fajnie zdobywam mm, medal złoty. Drużynówka nie chciało mi się robić, bo jednak yy, musiałbym jeszcze szukać na Wikipedii, a jaki to jest klub, a jaki który to. Ale dobra, z powodu tego, że żeby to tak nie trwało długo, to krótko, to sobie jeszcze zobaczymy właśnie tutaj. Zostawiłem sobie jeszcze to tak specjalnie. Oczywiście to wszystko ładnie, pyk, pięknie zakończone. I pod, do podsumowania. W klasyfikacji generalnej Pucharu Świata zajęliśmy dwunaste miejsce. W klasyfikacji drużynowej Pucharu Świata Polacy zwyciężyli. Tutaj uznajemy, że tutaj są właśnie, tutaj Polacy zostali liderami. Tutaj no niby Niemcy, ale ja, ja bym to tutaj tak nie uznawał. Yy, Puchar Lotów zwyciężają drużynowo yy, Niemcy i Estończycy. My jesteśmy na trzecim miejscu. W Pucharze Lotów yy, punktowo jesteśmy na osiemnastej pozycji. Teraz czas na takie turnieje. Turniej czterech skoczni. Zwyciężył Dawid Zigiel. Ja byłem dwudziesty siódmy. W Rower yy, drużynowo zajęliśmy trzecie miejsce, a indywidualnie zająłem drugie miejsce. W Willingen pięć Polska była najlepsza drużynowo, a indywidualnie najlepszy był z Polaków oczywiście Kacper Juroszek, a ja byłem dwudziesty szósty. W Planicy siedem zwyciężył, yy, zwyciężył yy, Niemcy, trzecia była Polska. Ja w klasyfikacji Planicy siedem jestem daleko, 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 bo czterdziesty. A w Titisee Neustadt yy, pięć yy, w klasyfikacji generalnej zająłem miejsce też słabe trzydzieste siódme. To byłoby na tyle, no bo patrząc na to, to na pewno ten kalendarz się zmieni, no bo e, później będę nas czekał letnie Grand Prix, ale na to będę, e, będzie troszeczkę długo, no bo może wtedy, gdy aż będzie się chciało zagrać, albo po prostu zdecyduję, jednak zrobię to. Ja z wami się żegnam.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Nie będzie o Fine Ski Jumping, ale też pewnie zostanę o tematyce skoków, no bo jednak to przynosi bardzo dobre wyświetlenia i bardzo mnie to cieszy, bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!